Kaszę im dałem z mięsem, zobacz, jak wcinają. O, jakie dobre jedzonko. No moje dzieci, jakie duże rosną. Ha, ha, ha. Ale smaczne, prawda? Ale smaczne. Jeść, jeść. O, jakie dobre. No jedz, jedz. Jedz, jedz. Jedz, bo nie dostaniesz. Wszystko ci zjedzą. Pieski moje, tak, jedzcie. Jedz, jedz. Jedz, piesio. No jedz, jedz. Aha, aha. Jedz, jedz. Nie szczekaj, tylko jedz. Niam, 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 niam. Dobre, tak? Dobre to jedzonko. Prawda? Aj, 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 jakie dobre. Niam, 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 niam. Jedz, widzisz, jakie dobre? Kaszka z mięskiem, dobra kaszka. Jedz, jedz, nie patrz się na mnie. Jedz. Raz, dwa. Sonia kawałek wzięła, uciekła, tak. Sonia, chodź. Sonia. Niam, niam, niam. Dobre pieski? Jedzonko, dobre, tak. Jedz, jedz, nie? Jedz, bo zaraz nie będziesz miał nic. Raz. Sonia, jedz, hap. Grzeczne pieski.